Cześć i chwała entuzjastom growego zbieractwa pod wezwaniem Kosnoli PlayStation trzy. Cieszę się, że znów możemy się spotkać. Tradycyjnie chciałbym się z wami podzielić ostatnimi zdobyczami i już spieszę z odpieczętowaniem pokaźnej koperty. Tym razem opakowanie zawiera dwie gry i niech was oczy nie zmylą, ale bowiem w środku tak naprawdę nie ma chrupiących gofrów, lecz pierwszoosobowa strzelanina o diabolicznej nazwie The Darkness. Fabuła gry w bezpośredni sposób nawiązuje do swojego komiksowego pierwowzoru i traktuje o przygodach zabójcy pracującego na zlecenie mafii, który zostaje zdradzony i przez przypadek wchodzi w posiadanie nadprzyrodzonych zdolności. Owładnięty żądzą zemsty oraz tytułową ciemnością, toruje sobie drogę do szczęśliwego finału, karczując zastępy wrogów niczym drwale karczujący, kradnący powietrze las. Jakby wyjęty z gotyckiej emo potańcówki ludzik chodzi i morduje, a do dyspozycji poza dwoma pistoletami ma także wyrastające z ramion krwiożercze macki zapewniające jeszcze więcej widowiskowej przemocy. W owym czasie recenzenci potraktowali grę bardzo łaskawie, w związku z czym osiągnęła wynik osiemdziesiąt punktów na Metacritic. Doskonały klimat, ciekawe postacie, dopracowany voice-over to główne aspekty, które w szczególności przypadły użytkownikom do gustu. Choć pojawiły się także zarzuty, że wprowadzona z premedytacją ociężałość naszego bohatera sprawia, że nie da się w to grać. Ja stanąłem raczej po jasnej stronie ciemności i chciałbym wam tę grę polecić, tym bardziej, że wprowadzono tu uzasadnione fabularnie interesujące mechaniki, których na próżno szukać w innych F P S-ach. Tymczasem z mroku wyłania się nowo nabyty egzemplarz. Pudełko całe, niepopękane, a wrażenie pogarsza jedynie porysowana folia. Brzeg z tytułem gry wygląda na zdrowy i nie jest skażony przetarciami. Rogi całe bezwstydnie agregują drobinki kurzu. Przechodzimy do części zadniej. Okładka nieco pofałdowana, jak na amerykańskie wydanie przystało, ale poza tym wszystko wydaje się być w jak najlepszym porządku. Wpuśćmy trochę światła do środka. Z szarości wyłania się kompletna zawartość z przyzwoicie zachowaną instrukcją. Zaczepy mają się równie dobrze co reszta. Trochę rażą delikatnie stępione rogi. Do wierzchniej warstwy nośnika nie można się przyczepić. Szybki, lecz celny rzut okiem pod spód pozwala delektować się płytą w idealnym stanie. Pozytywny wynik wstępnych oględzin potwierdza wysoce przenikliwy promień światła. Ostrożnie chwytam mackami pięknie zachowaną płytę i aby nie ogarnęła mnie ciemność, szczelnie zamykam pudełko. Przed nami pierwsze w tym odcinku podsumowanie. Pudełko poza rysami na folii, których trudno uniknąć, nie zawiera wad. trzy na pięć. Okładka jest trochę pofałdowana, co niestety jest częstą przypadłością amerykańskich wydań, w których zastosowano niższą gramaturę papieru. trzy na pięć. Instrukcja ma nieco przytępione rogi. cztery na pięć.
Płyta prezentuje się najlepiej ze wszystkich elementów, pięć na pięć. W dniu dwudziestego siódmego października dwa tysiące dwudziestego drugiego roku na popularnych portalach są dostępne trzy niekompletne egzemplarze wydania amerykańskiego. Natomiast w wersji P A L grę można dostać od ręki nawet poniżej dwudziestu złotych. Ja za prezentowany egzemplarz zapłaciłem sześćdziesiąt pięć złotych i biorąc pod uwagę rzadkość występowania tej wersji oraz stan, zakup oceniam na trzy gwiazdki. Dodam jeszcze, że na egzemplarz z dystrybucji amerykańskiej zdecydowałem się ze względu na alternatywną wersję okładki. The Darkness zasila kolekcję, a my przechodzimy do kolejnego egzemplarza, który, jak pewnie zdążyliście na początku zauważyć, znajdował się w tej samej przesyłce. Jest to wydany w dwa tysiące ósmym roku przez mistrzów kodu Rise of the Argonauts. Tym razem przenosimy się do świata starożytnej Grecji, gdzie przyjdzie nam się wcielić w postać Jazona. Historia jest oparta na micie o poszukiwaniu Złotego Runa, jednak twórcy tak podkręcili opowieść, aby umięśniony ludzik w przykrótkiej spódniczce mógł po raz kolejny chodzić i mordować wszystko, co stanie mu na drodze. W międzyczasie będzie musiał jeszcze trochę porozmawiać, albowiem gra obfituje w dialogowe przerywniki. Od strony mechanicznej to gra z gatunku action R P G, z naciskiem na action i mniej R P G. Mnie osobiście podoba się ta odmiana stylistyki znana głównie z serii God of War. Niemniej krytykanci z Metacritic nie docenili tego zabiegu, wystawiając w miażdżącej większości oceny z samego środka skali. Inaczej rzecz się ma z graczami, którzy okazali się nieco bardziej łagodni. Pochwalono historię, gameplay, ale spektakularnej gloryfikacji raczej brak. Zachęcam do spróbowania, a jeśli gra wam się nie spodoba, to przynajmniej poznacie alternatywną wersję mitu, za opowiedzenie której na języku polskim otrzymacie ocenę niedostateczną. Rozpoczynamy mityczną analizę egzemplarza. Pudełko w przeciwieństwie do Jazona nie przeżyło niebezpiecznych przygód i jest w superstanie. Żaden z brzegów nie wykazuje zniszczeń. Spójrzmy, czy na odwrocie jest równie spokojnie. Okładka jakby prosto z drukarni znalazła swe miejsce za polimerową obwolutą. Otwarcie baśniowych wrót ukazuje kompletną zawartość. Zaczepy pilnują instrukcję, a ta hipnotyzuje ciepłymi barwami. Niestety pierwsze wrażenie skutecznie rujnuje nieznacznie podniszczony górny róg. Lśniący nadruk na płycie nieco łagodzi ten ból. Zerkniemy teraz nieśmiało pod spód. Czyste jak sandały greckiego półboga. Przeprowadzony test wycieków światła jest tylko formalnością. Ostrożnie zamykam komplet, aby nie pogorszyć jego stanu i przystępujemy do podsumowania. Pudełko wciąż zachowuje pierwotny blask. cztery na pięć. Okładka w idealnym stanie nie zasługuje na inną ocenę. Instrukcja ma podniszczony jeden róg, ale wciąż prezentuje się zacnie. cztery punkty.
Stan płyty wprowadza w stoicki spokój. Maksymalna ocena. W dniu dwudziestego siódmego października dwa tysiące dwudziestego drugiego roku grę wciąż można kupić w internetach za kwotę między dwadzieścia dziewięć a czterdzieści pięć złotych. Jeśli jednak jesteś cierpliwym zbieraczem, możesz poczekać na okazję i tak jak ja nabyć ją w cenie dwudziestu złotych z przesyłką. Zatem opłacalność zakupu z uwzględnieniem stanu oceniam tak. Gra rzecz jasna zasila półeczkę, a ja powoli, a nawet szybko będę się już żegnał. Bardzo proszę o podjęcie działań wspomagających budowanie zasięgów kanału. A tymczasem drzemiący we mnie starożytny wojownik każe mi pozdrowić was słowami: Dej Boże zdrowie! Aha, jeśli chcecie pod kapslem kolejnego wypitego piwa znaleźć podwójne bilety na mundial, koniecznie skorzystajcie z któregoś z odnośników.